Cześć, to nowy poradnik. Dziś pokażę wam, jak zrobić generator ludzi. O tym właściwie nie wiem, jak to nazwać, czy to jest bug, czy co to jest. Powiedział mi kolega właśnie, z którym razem, z którym prowadzimy ten kanał. No i co? <clears throat> Nie wiem, do czego to się może przydać, ale tak dla zabawy każdy może zbudować, nie? No więc od czego zaczynamy? Może postawię sobie tego. To dźwignię. No i tak, co będzie potrzebne? Na pewno będzie redstone potrzebny jakiś. Będzie potrzebna różowa wełna, coś do budowania. Ja sobie wezmę chyba pomarańczową wełnę. Co tu jeszcze będzie? <clears throat> Przepraszam. Co tu jeszcze będzie potrzebne? Będzie jeszcze potrzebny piston. Gdzie jest piston? A to jest ten lepki piston. No i to chyba tyle. No więc tak, co trzeba zrobić? Prowadzimy sobie redstone'a od tej pochodni, od tej dźwigni. I tak. I tu robimy sobie takie coś. Źle. Takie coś. I tu wkładamy ten piston. Tu sobie można zabudować to. Żeby było ładniej. No i tu do tego pistona redstone trzeba doprowadzić. Teraz na tego pistona trzeba położyć różową wełnę. To jest bardzo ważne, właśnie tak mi powiedział ten kolega, że bez tego nie będzie działać. Ja nie próbowałem, no ale wierzę mu na słowo. Tu robimy coś takiego i tu też stawiamy różową wełnę i zabudowywujemy. No i to też można zabudować właściwie. Jakoś tak śmiesznie. No i tak. I teraz, żeby to wszystko działało, musimy postawić sobie portal do Netheru i go podpalić. Znaczy no odpalić, aktywować, nie? Jestem z powrotem. Przepraszam za ten przeskok, ale Minecrafta mi zbugowało. No i na czym to ja stanąłem? A, na tym, że trzeba zrobić portal do Netheru i go aktywować. Nie wiem, co mi się stało, ale tam się bugnął i jest tylko w tamtym rogu takie fioletowe, takie śmieszne coś. No i można go zbudować gdziekolwiek i to powinno działać. Ja sobie zbudowałem go w buzi papieża, żeby było śmieszniej. No i poprowadziłem tam wodę, żeby ludzie po prostu się nie zabijali o ziemię, nie?
No i co? No i zobaczmy, czy to działa. Teraz powinno, znaczy można jeszcze zrobić to w sposób następujący, taki, że ludzie będą się cały czas produkować. Robimy takie śmieszne coś. I spowolnienie dajemy. Może za dużo. Tu, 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 tu. No i robimy coś takiego i trzeba to podłączyć tu, nie? No ale ja chyba jednak zostanę przy dźwigni. Ale. No i co? I zobaczymy, czy działa. O, jak widzicie, tam... Gdzie on jest? Zbugował się frajer głupi. <clears throat> O, tam się pobugowali w tym portalu. No i... Dobra, sorry jeszcze raz za przeskok. Ale już dzwoniłem właśnie przed chwilą do tamtego kolegi na Skype'ie, żeby się zapytać, dlaczego to nie działa tak, jak trzeba. No i mu powiedziałem, jak ja to wszystko robiłem, ale się okazało, że portal nie może być aktywowany, bo właśnie wtedy ich, tych jak oni, villagerów wysyła do Netheru i to działa właśnie, jak portal jest o taki ten. No więc mój błąd, przepraszam jeszcze raz. Ale to nie jest mój projekt, tylko jego. No i przestawiłem jeszcze dźwignię tu, żeby było widać wszystko, całe działanie mechanizmu razem z wypadaniem wieśniaków. Czy tych frajerów. O, właśnie widzimy, jeden leci. I no, świetnie. Dobra, teraz powinien któryś przejść. <laughs> No, nie wiem, nie. Głupki. Muszę naprawić, bo zamiast lecieć wodą, to oni wypadają. No. Tylko sprawdzimy. I to będzie chyba na tyle. No. Lecą, lecą, lecą. O, zabijają się znowu. Nie wiem. Nie wiem, co oni wyprawiają.
Jakieś wodogłowie mają. Dobra. Mam nadzieję, że poradnik się przydał i się podobał. No i to by było chyba na tyle dziś. Chociaż może jeszcze coś z kolegą nagramy, nie wiem. Jeszcze się zobaczy. Więc na razie. Albo nie, żegnam.